Możesz spędzić lata na terapii, powtarzać afirmacje, medytować, studiować duchowość, starać się z całych sił być lepszym człowiekiem, a mimo to wciąż czuć pustkę, cichy ból, milczący dyskomfort, jakby jakaś część ciebie była nie na swoim miejscu. Choć nie potrafisz tego nazwać, wiesz, że to prawdziwe. Carl Gustav Jung, mistrz psychologii głębi, twierdził, że najtrudniejsze konflikty emocjonalne mają swoje korzenie w dzieciństwie, a żadna figura nie kształtuje ludzkiej duszy tak głęboko jak matka. Nie chodzi tylko o kobietę, która cię wychowała, chodzi o matkę jako archetyp, symboliczną siłę, która od pierwszych chwil życia tworzy mapę twojej psychiki. I jest coś, co rzadko wypowiadamy na głos. Ból, który pochodzi właśnie od niej, od tej, która miała być źródłem czułości, bezpieczeństwa, zrozumienia, od tej, od której oczekiwaliśmy bezwarunkowej miłości. Gdy te oczekiwania zawodzą przez chłód, kontrolę, brak obecności lub nadmiar, dziecko nie tylko cierpi. Zaczyna wierzyć, że to ono nie zasługuje, że coś z nim jest nie tak. Wstyd, poczucie winy, lęk, który rośnie w ciszy i dojrzewa razem z nami. Dorastamy fizycznie, ale nasze dusze zostają uwięzione w oczekiwaniu, które nigdy się nie spełniło. Wciąż czekając na przeprosiny, które nie nadejdą, na gest uznania, zgodę, opiekę, na matkę, która być może nigdy nie istniała, poza wyidealizowanym obrazem w naszym wnętrzu. I dopóki tego nie przyznasz, nic się naprawdę nie zmieni. Leczenie zaczyna się tam, gdzie kończy się zaprzeczanie. Gdy przestajesz chronić tego, kto cię zranił i zaczynasz chronić siebie. Ten materiał nie ma być oskarżeniem. Nie chodzi o to, by uczynić matkę winną. Chodzi o to, by zerwać pakt milczenia, uchylić zasłonę. Bo dopóki nosisz ten ciężar w sobie, nie możesz być w pełni sobą. Dlatego dzisiaj przejdziemy razem przez tą prawdę. Prawdę ukrytych ran, które jeśli nie zostaną rozpoznane, nadal będą krwawić w ciszy, niszczyć twoje relacje, podkopywać poczucie własnej wartości, sabotować zdolność do lekkiego, wolnego życia. Bo jak pisał Jung, to, czego sobie nie uświadomisz, wróci do ciebie jako los. Zatrzymaj się na chwilę, spójrz prawdzie w oczy. Nie jesteś zraniony przypadkiem i nie wyolbrzymiasz. Ten głęboki ból, który nosisz, to nie twoja wina. To echo dawnych ran. Poczucie, że musisz zasłużyć na miłość. Strach, że zostaniesz odrzucony tylko za to, że jesteś. To nie są fantazje, to ślady. Ich korzenie sięgają czasów, które twoja świadomość mogła wymazać, ale nieświadomość, jak mówił Jung, nie zna czasu. Ona wciąż to wszystko przechowuje. I rana matki to jedna z najgłębszych, nie zawsze dramatyczna, czasem po prostu niezauważona.
Matka, która była zbyt zajęta, by zobaczyć, kim jesteś, która cię kochała, ale nie potrafiła tego pokazać, która przekazała ci nieświadomie lęk i wstyd, których sama nigdy nie uzdrowiła. A ty, jak każde dziecko, ufałeś, bo miłość do matki jest na początku absolutna i ślepa. A kiedy ta miłość spotyka się z chłodem, dziecko nie obwinia matki, obwinia siebie, zaczyna wierzyć, że to ono jest problemem, że musi się zmienić, naprawić, zasłużyć. I tak powstaje rana, cicha, ale śmiertelna, kształtująca wszystko. Sposób, w jaki wchodzisz w relacje, jak mówisz o sobie, jak odbierasz świat. To ona sprawia, że odrzucasz pochwały, że przyjmujesz najmniejsze okruchy uczucia, bo wierzysz, że na więcej nie zasługujesz. I nawet jako dorosły wciąż grasz według tego samego scenariusza. Wciąż powtarza się ta historia, jak echo, które nie chce ucichnąć. Jung mówił, że symptomy to język duszy. Lęk, trudność w zaufaniu, niskie poczucie własnej wartości to nie są przypadki. To głos twojego wnętrza, które wciąż czeka. Na dotyk, którego nie było, na uznanie, które nie nadeszło, na miłość, która pozostała niepełna. Zatrzymaj się i przyjrzyj temu uważnie, bo gdy rana matczyna nie zostaje uświadomiona, jej cień wciąż się rozciąga. Nieświadomie zaczynasz szukać tej wyidealizowanej matki w innych, w partnerze, przyjacielu, nauczycielu duchowym. Szukasz kogoś, kto cię otuli, zrozumie bez słów, da ci to, czego kiedyś zabrakło. Ale nikt nie udźwignie ciężaru tej projekcji, nikt nie zaspokoi głodu, który powstał w dzieciństwie, bo żadna osoba nie dorasta do ideału archetypu matki. I dopóki czekasz, aż ktoś zapełni pustkę przeszłości, jesteś więźniem niedostatku, zależny, rozczarowany, zawsze o krok od frustracji. Jung powtarzał, że proces indywiduacji, czyli droga do stania się sobą, zaczyna się od odcięcia symbolicznych więzów z rodzicami. Nie chodzi o brak miłości, chodzi o psychiczne uniezależnienie. To może się wydarzyć dopiero wtedy, gdy przestajesz projektować nierealne oczekiwania, gdy przestajesz widzieć matkę jako wszechmocną boginię, która miała cię uratować. I zaczynasz widzieć ją jako człowieka, z jej historią, bólem, ograniczeniami. Ten akt uznania, prosty, a zarazem najtrudniejszy, jest początkiem prawdziwego uwolnienia. Przestajesz być zranionym dzieckiem. Zaczynasz być dorosłym, który rozumie, który już nie idealizuje, który nie musi fantazjować o przeszłości, by móc iść dalej, bo przeszłości nie uzdrawia się fantazją, uzdrawia się ją prawdą, nawet jeśli boli. I może nigdy się nad tym nie zatrzymałeś, ale wiele twoich wyborów, wysiłków, osiągnięć to wciąż ukryta próba zdobycia tej jednej rzeczy – miłości matki. Nawet jeśli już jej nie ma. Nawet jeśli twierdzisz, że dawno zamknąłeś ten rozdział.
Jung mówił, że nieświadomość nie zna kalendarza, nie słucha twojej logiki. Ona po prostu działa, według wzorców, które zostały w niej zapisane. I jeden z najbardziej wyniszczających to ten, który każe ci żyć tak, jakbyś wciąż mógł zasłużyć na jej miłość. To nie jest świadoma decyzja, to cichy mechanizm, ukryty za perfekcjonizmem, ambicją, potrzebą bycia najlepszym, za każdą próbą udowodnienia, że jesteś wystarczający, że nie zawiodłeś, że zasługujesz. I właśnie dlatego to tak wyczerpuje, bo to wyścig, w którym nie ma mety. A kiedy dorastasz z tą raną, zaczynasz przyciągać ludzi, którzy zupełnie nieświadomie odtwarzają znajomy schemat. Wchodzisz w relacje z osobami zamkniętymi, chłodnymi, niedostępnymi i próbujesz ich zdobyć, tak jak kiedyś próbowałeś zdobyć spojrzenie matki. I gdy pojawi się odrobina czułości, czujesz ulgę, ale gdy zostajesz zignorowany, odzywa się ból. I nie chodzi o to, co się dzieje teraz. Chodzi o przeszłość, którą wciąż próbujesz naprawić. Obiecałeś sobie, że będzie inaczej, że nie powtórzysz tych samych błędów, że twoja miłość będzie głębsza, twoja obecność bardziej świadoma, a twoja cisza mniej raniąca. Ale przyszedł dzień, w którym w obliczu trudnej rozmowy, kłótni lub zmęczenia złapałeś się na tym, że z twoich ust wypływają te same słowa, które kiedyś raniły ciebie. Ten sam ton, ten sam chłód, to samo napięcie, które tak dobrze znasz. I wtedy coś w tobie zadrżało. Czy naprawdę stajesz się tym, kim tak bardzo nie chciałeś być? Jung mówił, że to, czego sobie nie uświadomisz, powtarza się. Nasza psychika nie zapomina. Tworzy cykle, dziedziczy rany. To, czego nie przepracowała twoja matka, mogła przekazać ci nieświadomie. Nie jako intencję, ale jako cień, emocjonalne dziedzictwo, które w tobie się rozgościło. Jeśli nie staniesz przed tym z uważnością, możesz niepostrzeżenie stać się kontynuacją tego, co kiedyś cię raniło. Być może to objawia się jako potrzeba kontroli, albo przeciwnie, w nieumiejętności stawiania granic, w pragnieniu, by zadowalać wszystkich wokół, w lęku przed odrzuceniem, w perfekcjonizmie, w tłumieniu złości, w byciu grzecznym aż do bólu. To nie są przypadkowe cechy, to strategie przetrwania, próby załatania braku, który pojawił się w relacji z matką. Jeśli manipulowała winą, ty możesz nieświadomie robić to samo. Jeśli była chłodna, Możesz udawać siłę tam, gdzie jest potrzeba bliskości. Jeśli nie słyszała cię, może dziś krzyczysz, by wreszcie ktoś cię zauważył. Cień, jak mówił Jung, to wszystko to, czego nie chcemy w sobie zobaczyć, ale co i tak działa, z ukrycia. I często ma on znajomą twarz. Twarz, którą próbowałeś wymazać, a która powraca w twoich reakcjach, słowach, odruchach. To nie powód do wstydu. To zaproszenie do przebudzenia. Przerwanie rodowej lojalności nie polega na odcięciu się, ale na wewnętrznej decyzji. To nie będzie już moją opowieścią. I to jest jedna z najodważniejszych decyzji, jakie możesz podjąć. Nie musisz nieść tego, co ci nie służy. Możesz spojrzeć na swoją matkę z empatią, ale bez potrzeby powielania jej ścieżki. Możesz wybrać siebie. Możesz żyć inaczej. Zaczyna się w ciszy. Nie wtedy, gdy ktoś z zewnątrz cię przeprasza, lecz wtedy, gdy ty sam przestajesz uciekać. Gdy stoisz przed lustrem i zamiast widzieć echo dzieciństwa, widzisz siebie. Obecną, obecnego. Nie definicję rany, ale świadka przetrwania. Nie zlepek wspomnień, ale kogoś, kto nosi w sobie coś więcej niż ból, potencjał. Nie znajdziesz tego w książkach. Nie wypowie tego za ciebie żaden nauczyciel. Wewnętrzne uzdrowienie nie zna pośredników. Każdy może wskazać drogę, ale nikt nie przejdzie jej za ciebie. Tylko ty możesz zejść w głąb, tam, gdzie wciąż echo dziecięcego głosu czeka na ukojenie. Tylko ty możesz objąć to w sobie z czułością, nie jako ofiara, ale jako ktoś, kto decyduje się żyć inaczej. Aby to było możliwe, trzeba spojrzeć prawdzie w oczy, uczciwie, bez unikania, bez iluzji. Trzeba dostrzec w sobie wewnętrzną matkę, głos, który osądza, karze, odbiera prawo do bycia sobą. Głos, który mówi: to za dużo, nie wolno, nie jesteś wart. I powiedzieć mu dość, bo już nie jesteś dzieckiem, bo już możesz wybierać. Leczenie nie jest liniowe, nie jest łatwe, ale jest możliwe. I zaczyna się od jednego prostego aktu – lojalności wobec własnej prawdy. Za każdym razem, gdy mówisz, to nie bolało, choć bolało, ranisz się drugi raz. Za każdym razem, gdy milczysz, choć coś w tobie krzyczy, zdradzasz siebie. A przecież nie musisz już. To nie twoja wina, że nie dostałeś wszystkiego, czego potrzebowałeś. Ale to twoja odpowiedzialność, by dziś dać sobie to, co nadal jest możliwe. Nie przez zemstę, nie przez dystans, ale przez odwagę. Odwagę zobaczyć świat takim, jaki jest. Bez masek, bez idealizacji, bez złudzeń. Jung mówił, że dopóki nie uświadomimy sobie tego, co nieświadome, będziemy nazywać to losem.
I tak właśnie działa rana matki. Cicho, lecz konsekwentnie. Tworzy narrację, której nie kwestionujesz, ale możesz ją przerwać. Możesz być pierwszą osobą w swojej linii, która nie odda dalej tego, co nie zostało uzdrowione. Nie czekaj, aż ona się zmieni. Może nigdy się nie zmieni, ale ty nie musisz czekać, by poczuć ulgę. Ona nie musi rozumieć, nie musi przyznać się do błędu, nie musi przepraszać. Ty możesz pozwolić sobie na wewnętrzne dość. Możesz wybrać życie, które nie zaczyna się od walki o uznanie, ale od prawdy o sobie. Jeśli coś dziś w tobie drgnęło, łza, wspomnienie, złość albo ulga, to nie przypadek. To znak, że jesteś gotowa, gotowy nie tylko przeżywać, ale żyć świadomie, z prawdą, z duszą. Zatrzymaj się teraz na moment i wejdź w przestrzeń, którą tworzymy wspólnie. Zostaw w komentarzu zdanie: kończę ten cykl. Dzisiaj zaczynam nową historię. Niech twoje słowa będą świadectwem i zaproszeniem dla siebie i dla innych. A jeśli ten materiał poruszył coś w tobie, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij go komuś, kto też może tego teraz potrzebować. Bo tutaj filozofia służy życiu, a słowa budzą to, co w nas najcichsze.